Tu wszystko robicie naprawdę sami, bo po co wam samochód, którego sami nie umiecie naprawić, prawda? Zobaczcie, tu przemalowałem sobie ten element, taki jak na boki drzwi. Tutaj taka ciekawostka jest taka, że wszystkie te elementy plastikowe robi firma Faurencja. Czystej ryj włożone. No i proszę, jak to wygląda, tak se porównamy trochę. No moim zdaniem bardzo fajnie. Słuchajcie, Dacia Sandero Stepway pierwszej i drugiej generacji to moim zdaniem są takie ostatnie samochody z tego roku, gdzie możemy tak wiele rzeczy w łatwy sposób zdjąć, rozebrać, bo koncerny samochodowe nie chcą, byśmy cokolwiek robili sami. Chcą, żebyśmy byli po prostu niewolnikami, wszystko robili w serwisach.
By zdjąć ten panel środkowy, na przykład do przemalowania, słuchajcie, trzy takie śrubeczki. Jak widać, zrobił nam się mały zaciek, ale to nic, bo to zrobimy taką, wiecie co? Skórą samoprzylepną. To będzie fajnie wyglądać. Mamy dosyć ładnie wycięty kawałek. Tutaj mamy, jeszcze tylko tutaj. No to całkiem fajnie.
Czyli krótko i na temat. Jeśli podobnie jak ja nie potrzebujesz auta napakowanego elektroniką, auta potrzebujesz, którego sam sobie naprawisz, Dacia Sandero Stepway pierwszej i drugiej generacji jest samochodem dla Ciebie. Tu wszystko robicie naprawdę sami, bo po co wam samochód, którego sami nie umiecie naprawić, prawda? Zobaczcie, tu przemalowałem sobie ten element, taki jak na boki drzwi. Tutaj taka ciekawostka jest taka, że wszystkie te elementy plastikowe robi firma Faurencja. Czystej ryj włożone. No i proszę, jak to wygląda, tak se porównamy trochę. No moim zdaniem bardzo fajnie. Słuchajcie, Dacia Sandero Stepway pierwszej i drugiej generacji to moim zdaniem są takie ostatnie samochody z tego roku, gdzie możemy tak wiele rzeczy w łatwy sposób zdjąć, rozebrać, bo koncerny samochodowe nie chcą, byśmy cokolwiek robili sami. Chcą, żebyśmy byli po prostu niewolnikami, wszystko robili w serwisach.
By zdjąć ten panel środkowy, na przykład do przemalowania, słuchajcie, trzy takie śrubeczki. Jak widać, zrobił nam się mały zaciek, ale to nic, bo to zrobimy taką, wiecie co? Skórą samoprzylepną. To będzie fajnie wyglądać. Mamy dosyć ładnie wycięty kawałek. Tutaj mamy, jeszcze tylko tutaj. No to całkiem fajnie.
Czyli krótko i na temat. Jeśli podobnie jak ja nie potrzebujesz auta napakowanego elektroniką, auta potrzebujesz, którego sam sobie naprawisz, Dacia Sandero Stepway pierwszej i drugiej generacji jest samochodem dla Ciebie. Tu